Szanowni Państwo, prosimy o rozpoczęcie naszego spotkania, naszej konferencji prasowej pana burmistrza. Prosimy, panie burmistrzu, tutaj do
Dziękuję bardzo. Panie wojewodo, panie starosto, bardzo się cieszę z tego dzisiejszego spotkania. Jesteśmy na ulicy Wojska Polskiego w Więcborku. Zakończeniu tej inwestycji, inwestycji niezmiernie ważnej dla samorządu Więcborka, jak również dla mieszkańców. Inwestycji dofinansowanej z Funduszu Dróg Samorządowych i chciałbym podkreślić tutaj wagę i znaczenia tego funduszu, który został uruchomiony przez obecny rząd, wsparcia dla samorządów w przebudowie dróg. Może kilka słów o historii tej drogi. W 2016 roku za porozumieniem zarówno samorządu powiatu sępoleńskiego, jak również gminy Więcbork, odcinek drogi, przy której się znajdujemy, został przejęty przez gminę Więcbork i droga zmieniła kategorię z drogi powiatowej na drogę gminną. Następnie obecny tutaj pan dyrektor Edwin Eckert, dyrektor zarządu drogowego w Sępólnie Krajeńskim, przygotował dokumentację, która niejako jest podstawą do tego, co dzisiaj tutaj widzimy, za co bardzo serdecznie również w tym momencie dziękuję. Szanowni Państwo, pewno nie byłoby tej inwestycji, gdyby nie wsparcie z Funduszu Dróg Samorządowych. Inwestycja po przetargu warta 2 600 000 złotych, dofinansowanie 1 370 000, prawie 800 metrów nowej drogi, ale to, o czym mówimy, droga to nie tylko to, bo cała ta inwestycja w zeszłym roku, pierwszy etap, który został rozpoczęty, to budowa sieci kanalizacji deszczowej, która pozwala nam odwodnić tą drogę, ale również pozwala nam w przyszłości odwodnić teren osiedla Piastowskiego, przy którym również się tutaj znajdujemy. Fundusz Dróg Samorządowych bardzo ważny dla wszystkich samorządów. Na przestrzeni tych dwóch lat, dwóch naborów gmina Więcbork złożyła trzy wnioski i na te trzy wnioski otrzymała dofinansowanie. Przypomnę, że w zeszłym roku zrealizowaliśmy inwestycje w odcinku drogi gminnej relacji Zabartowo-Puszcza, kilometr nowej nawierzchni bitumicznej. W tym roku jesteśmy właśnie na zakończeniu inwestycji przebudowy ulicy Wojska Polskiego, gdzie prawie 800 metrów nowej infrastruktury z ciągiem pieszo-rowerowym. Myślę, że to jest bardzo ważne i warte podkreślenia, że Skomunikowaliśmy ten odcinek, poprawiliśmy jakość użytkowania, ale przede wszystkim zwiększyliśmy bezpieczeństwo osób pieszych i rowerzystów, którzy w tej chwili mogą bezpiecznie poruszać się ciągiem pieszo-rowerowym. I szanowni Państwo, trzecia inwestycja, która w tym roku będzie realizowana, jest to przebudowa ulicy Runowskiej w Wituni. W zeszłym roku wykonaliśmy tam kanalizację deszczową, w tym roku będzie nowa nawierzchnia wraz z ciągiem pieszo-rowerowym. Szanowni Państwo, 3 miliony 600 tysięcy złotych to wartość tych trzech inwestycji, prawie 2 miliony dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych. Panie wojewodo, na Pana ręce chciałbym złożyć podziękowania za uruchomienie tego funduszu, za przyznane środki. Proszę przekazać te nasze podziękowania również panu premierowi. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękujemy, panie burmistrzu. Głos zabierze pan wojewoda Mikołaj Bogdanowicz. Proszę.
Dziękuję bardzo, szanowni panowie, panie burmistrzu, panowie burmistrzowie, pani przewodnicząca, pani skarbnik, szanowny panie starosto, przedstawiciele wykonawcy, szanowni państwo, rzeczywiście jesteśmy dzisiaj na kolejnej pięknej inwestycji zrealizowanej przez pana burmistrza Więcborka, Waldemara Kuszewskiego. Panie burmistrzu, gratuluję kolejnej inwestycji w ramach Funduszu Dróg Samorządowych na terenie naszego województwa. Tak trochę podsumowując te 4,5 roku, w ramach wsparcia rządowego na terenie naszego województwa zrealizowano 788 zadań drogowych, 1238 kilometrów wykonanych łącznie z tym odcinkiem 800 metrów. To odcinek jak stąd do Zagrzebia i nawet troszeczkę dalej, więc naprawdę te liczby są imponujące. Przeszło 730 milionów samego wsparcia rządowego właśnie dla samorządów w naszym regionie. No to jest to, dzięki któremu wiele samorządów skorzystało z tych środków. Bez tych środków tych dróg by nie było. Jesteśmy w momencie, kiedy środki unijne nie były możliwe do przeznaczenia na budowę dróg. Znalazło się wsparcie rządowe i ono zostało samorządom udzielone. Także bardzo gratuluję wszystkim samorządowcom. Jest tutaj również pan starosta, który korzystał również z funduszy w ramach klęsk żywiołowych. Panie starosto, to też cały powiat sępoleński w tych ostatnich 4 latach to jest odrobienie zaległości z 2012 roku oraz realizacja bieżących potrzeb i wynikających z nawałnicy z roku 2017 i również Fundusz Dróg Samorządowych na terenie powiatu sępoleńskiego jest imponujący. Jeszcze raz serdecznie gratuluję, dziękuję i bardzo się cieszę, że jako przedstawiciel rządu w terenie mogę razem z samorządowcami w tym pięknym dziele uczestniczyć. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękujemy, panie wojewodo. Głos zabierze Pan starosta Jarosław Dawid. Prosimy, panie starosto.
Panie wojewodo, panie burmistrzu, szanowni samorządowcy, zaproszeni goście. Już dużo zostało powiedziane odnośnie tejże inwestycji, ale chciałbym też tutaj dwa zdania dopowiedzieć. Pan burmistrz wspominał wcześniej, że to była kiedyś droga powiatowa i dzięki porozumieniom między nami udało się zrealizować to zadanie. I cieszę się z tego, że dotrzymujemy wobec siebie jako koledzy samorządowcy, jak ja zawsze mówię, słowo ważniejsze od pieniędzy, tak? Że udało się to zrealizować, realizujemy to dalej i będziemy dalej realizować jeszcze, bo przypomnę, że w miesiącu sierpniu, jak dobrze wyjdzie, będziemy w kierunku Suchorączka tą naszą drogę powiatową też inwestować, może w mniejszym zakresie, jak tutaj pięknie to wygląda na tej ulicy dzisiaj, gdzie jesteśmy, ale niemniej na pewno będzie to z korzyścią dla mieszkańców i będą się mieszkańcy na tym odcinku czuli trochę bezpiecznie, bo do końca tej drogi jeszcze trochę. Z tego miejsca chciałbym tutaj panu burmistrzowi i samorządowcom podziękować, że to porozumienie zostało zrealizowane, zakończone. Możemy się wszyscy cieszyć, ja szczególnie, że to jest kolejna droga, panie wojewodo, z Funduszu Dróg Samorządowych na terenie powiatu zrealizowana. Przypomnę, że jeszcze w tym roku my, jako droga, jako powiat będziemy też kończyć w miesiącu lipcu drogę powiatową również na odcinku Sępólno-Lutowo-Lipka. No i gmina Sępólno też dwa odcinki dróg na terenie sołectwa Lutówko i mieście Sępólno, także dzieje się dużo i dzięki tym środkom, o których wspominał pan burmistrz Funduszu Dróg Samorządowych, o którym mówił pan wojewoda, dzięki temu my możemy tutaj realizować na terenie naszego powiatu, mówię ogólnie o wszystkich gminach, tak, realizować to zadanie. To cieszy, bo to jest nie tylko estetycznie ładnie, ale bezpiecznie dla naszych mieszkańców i to myślę, że to jest najważniejsza rzecz, o której możemy dzisiaj mówić i się z tego tytułu cieszyć. I prosimy o więcej jeszcze tych środków. Ja wiem, że środki są jakie są, ale potrzeb też jest dużo. Ale tutaj pan wojewoda wspomniał, że przez powiat sępoleński przeszło wiele rzeczy. Już nie będę wspominał od 17 roku, bo cofając się, dzięki temu, że była pomoc, było wsparcie pana wojewody, mogliśmy dużo zrealizować na naszych drogach powiatowych i gminy. Za to serdecznie panu wojewodzie i wszystkim, którzy się do tego przyczynili, bardzo serdecznie podziękować. Nie chciałbym przedłużać, bo być może ktoś jeszcze będzie chciał zabrać głos i tak dalej, także bardzo dziękuję panu wojewodzie, panu burmistrzowi, wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że możemy stać w tym ładnym miejscu tutaj w tym mieście i czuć się bezpiecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie starosto. Szanowni Państwo, czy jakieś pytania do naszych gości, czy jakieś ewentualnie indywidualne nagrania? Jesteście Państwo. Jeśli indywidualne, to nasi goście są do dyspozycji. Dziękujemy panu burmistrzowi, panu staroście i panu wojewodzie i wszystkim Państwu.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
Tak, pani poseł?